Czy doświadczenie sztuki za pośrednictwem online to nasza przyszłość? Ja odpowiem przewrotnie. Na pewno doświadczenie pandemii jest doświadczeniem, które wpłynie na nas wszystkich, wpłynie na sztukę i faktycznie to doświadczenie, inaczej, przełożenie się tego online, które do tej pory używaliśmy jednak gdzieś bardziej, mniej lub bardziej jednak ograniczonym zakresie, ono ulegnie bardzo dużemu zwiększeniu. Zaczniemy myśleć w kategoriach online o rzeczach, o których wcześniej nie myśleliśmy. I druga rzecz, która chyba, myślę, na nas wpłynie, to interaktywność. To znaczy już ja w tej chwili widzę, jak bardzo zmienia się życie towarzyskie w czasie pandemii, te spotkania właśnie online, wspólne picie wina, wspólne gotowanie, gdzie po prostu widzimy się tylko na ekranie monitora. Wcześniej tego rodzaju sytuacje były, no powiedzmy, jakoś tam wyjątkowe, raczej lubiliśmy się spotykać w realu. Teraz wydaje mi się, że to doświadczenie interaktywności także w sztuce, ono może być tym doświadczeniem, które stanie się doświadczeniem powszechnym.